Dobrze.
Jedynka poszła, dwójka.
To już ten cringe trochę, nie?
Uhu, jazda.
Nie wyjaśniło to jednak problemu, tylko poprzez krzyk i przymus nie doprowadziło być może do jakiejś bitwy na pięści, ale kto wie, co byłoby dalej.
Też ogólnie macie tak często, że yy, ja mam wrażenie, że faceci często robią coś tak, żeby mieć po prostu spokój i iść dalej.
Może tak właśnie by się stało. Zosia była wkurzona tym es em esem od Roberta, a Kamil komentarzami pod swoim kawałkiem. W emocjach sprawy mogą wymknąć się spod kontroli. W każdym razie Kamil i
Typu
Tak, tak.
Tak.
yy,
Zosia zostali z tą sytuacją sami.
Zamiata, zamiatają pod dywan.
idź, zrób,
Który wymagany był przez tatę,
No.
ja chcę mieć spokój, mogę się nie zgadzać z tym na przykład, co jak mamy, jest tata, mama, nie?
był
I tata może się nie zgadzać z tym, co mama uważa. I jak syn się kłóci z mamą, to jest, co ty w ogóle gadasz? Idź, zrób, nie gadaj. Ja mam spokój.
No u mnie, u mnie też tak jest, że raczej tata podchodzi tak, że jakby raczej się <clears throat> po prostu, znaczy nie, że się wycofuje, tylko czasami trzeba po prostu...
<laughs> Wycofuję?
Hmm. No, wy macie dziewczyny?
Uspokoić sytuację.
Wy macie dziewczyny.
Tak, mamy dziewczynę.
No tak.
Ty, ty masz chłopaka? Okej, no to w każdym razie, no macie tak, że jak dziewczyna coś wam powie, jakby tak nawija, nawija, to po prostu wy się zgadzacie, że tak, tak, jakby tak jest, tak jest.
Mhm. Mhm.
Mimo że może nie do końca, jakby, to wolę, żeby mieć spokój, tak.
<laughs> Tylko po to, żeby mieć spokój. No tak.
Ale czy to jest dobre?
No, no to właśnie.
W sensie, ja myślę, że to jest...
A nie, to jest złe, ale jakby taką tendencję mają faceci.
Zależy, zależy, zależy,
Powiem
Według mnie.
zależy, zależy.
tak, to zależy, czy jak słuchasz jej, to ją faktycznie słuchasz, ale odpowiadasz, żeby jak najszybciej zakończyć temat, czy jej nie słuchasz i tylko mówisz, mówisz tak, tak, mhm, tak, tak, żeby...
Mhm. Znaczy coś po prostu dla ciebie może nie mieć sensu, nie?
Nie, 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 nie. Chodzi mi o to, że twoja dziewczyna opowiada ci o jakiejś sytuacji i ty ją słuchasz, ale chcesz kończyć temat, dlatego tak, tak, okej, coś tam, coś tam.
Mhm.
Chcesz skończyć temat, bo...
Czy jej w ogóle nie słuchasz?
Typu pokazuje ci paznokcie. <laughs> Ty chcesz...
Nie, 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 nie.
Aha, ej, to jest...
Tylko, że...
No co?
No.
No fejkowe, dosłownie powinniście się przejąć taką naszą,
No co?
Nie, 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 nie.
no.
Właśnie nie chcę, żebyś mnie źle zrozumiała.
No.
Bo jedną kwestią jest, że chcesz szybko skończyć temat, ale ją słuchasz, więc jak się ciebie o coś zapyta, to jej odpowiesz. A druga kwestia jest zbywaniem tego, na przykład siedzeniem w telefonie i patrzenie w telefonie i mhm, mhm, tak, tak.
Tak. Tak, czyli
Dobra, no.
Żeby
drugi, drugi,
No tak.
skończyła gadać. To są dwie różne rzeczy.
czyli drugi przypadek słuchasz, ale nie słuchasz?
A pierwszy to słuchasz, ale
Tak?
A pierwszy to słuchasz, ale
słuchasz.
Dobra.
odpowiadasz krótko, żeby skończyć temat.
Tak, i jakby nie z zamiarem tego, że jakby chcesz źle, tylko po prostu, no, no
Rozumiem, no.
Nie oszukuj się, nie interesuje się.
facet jest bardziej konkret, nie? Ale też pięknie, jak yy,
No dobra.
Typu jak pokazujesz paznokcie, to te paznokcie są po prostu spoko.
wydaje mi się, obie strony rozumieją
Tam nie ma jakichś
swoje strony.
Tak, tak.
wielkich
Dokładnie.
To jest piękne też.
ekscesów.
Takie połączenie.
Uważam, no.
Dobra, lecimy?
Synergia tak zwana.
Zamiesceniem problemu pod dywan. Zosia i Kamil dalej czuli się fatalnie z problemami i emocjami, których nie potrafili się pozbyć, ale za to rodzice mieli święty spokój.
A czemu się czuli fatalnie, jak tam nie było to jakby pokazane jakoś?
Jak myślicie, czego tutaj zabrakło?
Mm.
Myślę, że chodzi o to.
Czekaj. Czego twoim zdaniem zabrakło w scenie, którą... Ej, właśnie o tym zacząłem mówić.
W sensie ja myślę, że chodzi tam o to, że no, dziewczyna oczywiście była wkurzona, że jej brat jej przeczytał wiadomości. Tak?
No.
To jest chyba moim zdaniem najbardziej obvious. A chłopak czuł się źle, yy, no bo dostał negatywne komentarze. W sensie to...
No tak, okej, ale on tego nie pokazał.
Inaczej, to nie była...
On tego nie pokazał, że czuł się źle.
On, on to pokazał. Przy...
Nie pokazał.
Nie pokazał.
Mo... Nie, moim zdaniem to pokazał przez to, że chciał zaprzątnąć sobie głowę innymi rzeczami.
Ale przecież, stary.
Ale ty już głęboko wchodzisz za bardzo, Imo.
<laughs> No, ale dobrze, dobrze, ktoś, to, to ktoś musi.
<laughs> Ktoś musi, no.
No bo ta Zosia, tak, siostra, yy, nie wiedziała o tym, że ziomal miał hejt.
Dobrze, ale... Okej, ale nadal to jest tak, jakbym ja wkroczył...
Po prostu ona nie miała pełnego obrazu.
Okej, ale to jest tak jak...
I zabrakło komunikacji.
Dobrze, ale to jest tak, jak ja bym wkroczył na twoją posesję. Nieważne, co u mnie się stało, wkroczył na twoją posesję, więc jesteś na mnie zły, bo wkroczył na twoją posesję. I oto ona była zła, tak?
No tak, ale o
Nie jest...
Tak, tak, ale mówimy o, o ziomalu.
co on... Ale, ale co to ma do tego, że on z czapy po prostu przyszedł na...
No dobrze.
Zobaczył telefon odpalony i wziął jej...
No bo zobaczył telefon odpalony i chciał zająć sobie czymś tego, zobaczył, co tam jest.
No i to jest słabe.
No.
No to jest słabe, nie powiedziałem, że to nie jest słabe.
No.
No ale chodzi, że on nie pokazał ani przy ojcu, ani przy niej, że się źle czuł z tym, że ma hejt pod
Tak. Tak.
Mhm.
Okej.
yy, muzyką.
Przyjmujesz do wiadomości.
Po, po, po co ta, ta cała rozmowa?
No. Nie wiem.
No i właśnie może...
<laughs> Koniec.
No. Ja uważam, że zabrakło właśnie takiej rozmowy, tego taty z dziećmi.
Idziemy dalej. Mhm.
Żeby wyjaśnić sobie na spokojnie, co się stało i...
Pomimo tego, że ostatnio było o komunikacji, to ona i tak się nie, nic.
No właśnie, no bo... To i tak nic z tego. No tak, no bo właśnie gdyby ziomal mały zakomunikował, no
Mhm.
Mały zioma.
to i siostra by wiedziała, w sensie może i weszłaby w większe zrozumienie, mimo że jakby czyn jest niegodny, karygodny, karygodny, godny kary.
W sensie ja próbuję, ja próbuję wymyślić, o co ci chodzi z tym.
I jeszcze tata, jako tata dzieci, no to też by wiedział i może jakiś wniosek z tego
Mhm. No tak, tak.
Ja się bardziej zastanawiam, jak to, że chłop ma, chłopczyk, chłop, nie wiem, chłopiec ma hejt, jak może wpłynąć na zrozumienie tego, że ci przeczytał wiadomości.
wyniósł.
No.
Jakby, to, ja bym tam nie miał zrozumienia.
Ja, ja też tego, ja tego przejścia nie rozumiem trochę.
Ja też nie trochę, no, ale...
Dobra.
No ale nad tym się zastanawialiśmy.
Y... No tak, no ale nie, nie.
Szukamy naszymi sposobami.
No dobrze, ale ty...
Ale tam nie ma, tam, <laughs> tam nie ma już co dodać.
Naszym zasobem myśli.
Macie tak, że <clears throat> um, po prostu mówicie pewne rzeczy, które przychodzą wam na myśl i dopiero jak to wypowiecie na głos, to jakby brzmienie tego
No.
Mhm.
jest inne niż wam, niż jakby
Ja, ja
Oj, tak,
mieliście to
to chyba
tak.
w wyobraźni.
poruszałem...
Ale co, typu, że najpierw mówisz, potem myślisz?
No.
No.
Ja to chyba poruszałem tydzień temu i ostatnio w sumie mi się zdarzyła taka sytuacja.
<laughs> Dwa tygodnie temu.
Dwa tygodnie temu, przepraszam. Eee, zdarzyła mi się taka...
Bardzo dobrze, że przeprosiłeś.
Zdarzyła mi się taka sytuacja, <clears throat> że coś się nie zrozumieliśmy z moją dziewczyną, nie pamiętam, o co chodziło, ale ja po prostu zacząłem wygarniać, wygarniać, bo byłem wkurzony, a potem dopiero po dwóch godzinach, w sensie skończyliśmy rozmowę, zadzwoniłem jeszcze raz do niej i ją przeprosiłem, bo faktycznie stwierdziłem, o czym ja gadałem, w sensie, jaki ma związek jedno do drugiego. Więc tak, no mam tak, ja, tylko że ja mam to bardziej pod względem silnego wzburzenia. Czyli jak jestem wkurzony, to po prostu najpierw gadam, wyrzucam z siebie, a potem dopiero rozmawiam o tym.
Mhm.
Jak coś, to ci przybiłem pionę w imię nie tego, że jakby zrobiłeś tak, tylko że, znaczy, że jakby tak.
I pogratulowałeś mi, że przeprosiłem, tak? Że się zastanowiłem.
A, myślałem, że masz tak samo do tego.
Właśnie też tak pomyślałem na początku.
Też tak pomyślałam.
Też mam y, czasami tak samo. Wydaje mi się, że każdy z nas
Mhm.
Tak, no.
czasami tak ma, ale ważne jest to, żeby mimo wszystko potem też no trochę to jest ciężkie, nie? Żeby się przyznać do błędu, no ale
Tak, przyznać się do błędu. Mhm.
Ja na przykład nigdy z tym nie miałem problemu i ja jestem dość często tą osobą, która yy, przeprasza. I na przykład, o, to jest kolejna rzecz, yy, którą uważam, że bardzo często mają faceci. Facet często przeprosi po to, żeby mieć spokój. Nawet jeśli nie ma racji. Przynajmniej ja
no to to akurat
W sensie,
tak czasami mam.
uważam, że jest słabe.
Jest...
nawet jeśli ma rację.
Yy, tak, nawet jeśli...
Ma rację albo nie ma racji.
Tak, sorry, no. Nawet jeśli ma rację, to po prostu dla spokoju, yy, żeby nie stać w miejscu, yy, potrafi czasami przeprosić.
To nie, to ja czasami potrafię zrobić większą awanturę, bo wiem, że mam rację i wiem, że ta druga osoba wie, że ja mam rację, więc i tak się zacznę wykłócać, że to ja mam rację.
Yy. Mhm.
Ale z dziewczyną tak masz, czy z kolegą?
No ale,
Tak, z dziewczyną też tak mam.
Aha.
Ja, ja mam tak na...
Z, z Milo wam potwierdzi, że Milo, z Milo mamy tak samo.
no ale słuchajcie, a nie
No.
Jak się o coś pokłócimy, to jak ja mam
myślicie tak,
Aha, no.
rację, to, to ja lecę do końca.
No.
no ale nie myślicie, że to działa w taki sposób, że jeżeli na przykład w tym wypadku y, ktoś po prostu zgadza się, w sensie przeprasza, pomimo tego, że wie, że to on miał rację, to w środku nie będzie czuć i nie będzie
Mhm.
Ja uważam, że on się dopiero
wzrastało w nim takie...
Zależy, czy nie, zależy, czy to później przegadacie, czy nie.
umniejsza samemu sobie.
Co nie? Bo jakby ja mam czasami w głowie tak, że yy, Wolę przeprosić dla spokoju po to, żeby to później przegadać już na spokojnie, a nie w emocjach. E, bo wolę jakkolwiek ze sobą rozmawiać, niż siedzieć w ciszy.
Czyli żeby chwilowo, chwilowo sobie dać
Tak.
Chwilowo
ten, a
Mhm.
Tak.
zażegnać.
no jest to alternatywa.
I- i- Jest to...
Jakby spoko, spoko, uważam, że spoko.
Jest to, jest to, jest.
No, dobra, lecimy.
Lecimy.
A poczekaj, a Karolina, ty jakby miałaś takie sytuacje?
No, ale ja zawsze mówię jakieś cringe'owe rzeczy, takie... No ja nie, <laughs> nie chcę dawać przykładów, ale takie no...
Nie no, możesz dawać, my z chęcią posłuchamy.
Ale cringe'owe w sensie, w sensie, że
No takie...
Przestań.
<laughs> Stop!
Mm.
jakoś nie skumałem,
Po prostu takie...
Nie skumałeś o co chodzi.
jestem boomerem.
Mm, że mi się rymuje, na przykład, nie wiem, sorki pomidorki.
O Jezu.
A, okej.
<laughs> Ale to, to ja wiem, że to jest cringe'owe. Jakby mi ktoś takie coś powiedział, to ja bym go wyśmiała, ale po prostu <laughs> ja nie wiem dlaczego.
Sama byś siebie wyśmiała, tak?
No, tak.
Okej.
Młode pokolenie.
Młode pokolenie właśnie.
Ale tak to zazwyczaj mówisz wszystko, myślisz w tym samym czasie.
Tak to tak, no.
Okej.
Luzik, arbuzik.
Ale wydaje mi się, że to też pokazuje, że po prostu to też pokazuje, że każdy z nas ma emocje, że człowiek ma prawo do emocji i po prostu, może nie, że nimi rzuca, no ale no wylewa swoje emocje
O Jezu. Mhm. Mhm.
Wylewa swoje emocje.
i no po prostu tak jest, że czasami zrobimy coś w emocjach.
Jesteśmy ludźmi, popełniamy błędy.
Tak, dokładnie.
Mamy prawo do porażki, mamy prawo do błędu.
Tak.
Dobra, lecimy dalej, bo za zbyt filozoficznie się zrobiło.
Głęboko, głęboko.
Spotkałaś się kiedyś z czymś takim u siebie, a może u innych? Kamil napisał kawałek o czymś innym niż większość, tak jak mówi mu tata, ale spotkał się z brakiem tolerancji. Z brakiem tolerancji, a może z brakiem akceptacji. W złości zaczął odpisywać na komentarze. Pamiętacie, jak w poprzednim
Nie było tam pokazane,
No,
odcinku Zosia
że od,
nie było
odpisała
odpisuję
pokazane tego.
zdenerwowana na es em es a Dawida?
na komentarze.
Nic dobrego pewnie z tego nie wynikło.
No nie było.
Kamil też został przez swój kawałek wykluczony z grupy Kosze Siano za trapy. Został z niej wykluczony tylko
Jo.
A to o tym nie
dlatego,
<laughs>
Jo.
że zrobił coś, co było inne od tego, co robi reszta.
Ja.
Zosia ma dziwną sytuację. Robert, jej facet, często czegoś od niej chce i poprzez swoje słowa wywiera na niej silną presję. Ona go kocha, ale to, czego od niej chce, nie zgadza się z jej systemem wartości, z jakimiś
Często coś od niej chce.
Brzmi bardzo dziwnie.
wartościami, które są dla niej ważne.
A czytałeś tą wiadomość?
Może koleżanki w wieku Zosi mają inaczej i robią rzeczy, na które Zosia nie chce się zgodzić.
Czytałem tą wiadomość.
W każdym razie Robert żegna się z nią, nie akceptując jej decyzji. Nie tolerując tego, jaka jest, nazywa ją dziwną. Jak myślisz, Kamil i Zosia spotkali się z brakiem tolerancji czy z brakiem
No to się nazywa bycie śmieciem, tyle, nie?
Uuu.
No to jest nieakceptowanie kogoś zdania, tak?
akceptacji? Jest w ogóle jakaś różnica między tymi słowami?
No,
Tak, to jest...
Mhm.
Ja bym to już podpiął pod nachalność.
no tak.
Bo już to jest narzucanie
Bo
Tak, to
swojej.
tak, to już jest narzucanie
jest
Tak, tak.
swojej idei.
narzucanie i strasznie chamskie. To było w ogóle tak zareagować na taką wiadomość.
I obrażanie jeszcze innej osoby za to, że ona ma inne zdanie.
Tak.
W sensie ja na, na tym miejscu tego Roberta po prostu bym
No.
Ja na miejscu tamtej dziewczyny bym mu coś odpisał.
Że powiedział o swoich potrzebach, nazwijmy to, ale jeśli powiedzmy, no moja druga połówka by się nie zgodziła, to bym po prostu powiedział okej. Spoko.
Wait a minute.
Hold up! Hold up!
Not now, but later.
Yeah.
Tak.
Dobra.
Czy tolerancja różni się czymś od akceptacji? Sprawdźmy, co o tym sądzicie w sądzie. Czy to jest tolerancja, czy akceptacja?
Bastian, powiesz nam coś ciekawego?
Zobaczymy.
Zobaczymy.
Sam chciałbym się przekonać, już nie pamiętam tego w ogóle.
Tolerancja, jak mi się coś nie podoba, to jednak to jakby znoszę, a akceptacja, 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 po prostu akceptuję dany stan rzeczy, taki jaki jest.
No i nie ma ciebie. To ja nie wiem w ogóle, jaka jest
To bym odniosła też do
Mi
różnica pomiędzy
siebie.
się wydaje, że właśnie na odwrót.
tolerancją a akceptacją,
To właśnie, no to właśnie.
Ja mogę
Mi się wydaje, że na
bo to jest jakby...
spróbować wytłumaczyć.
odwrót niż jak ta pani powiedziała.
W sensie ja myślę, że tolerancja jest pod tym względem, że faktycznie tak jak powiedziała, że jeśli nam się coś nie podoba, to jednak jest to taka rzecz, na którą nie będziemy zwracać aż tak negatywnej uwagi.
No. Mhm. Mhm.
Czyli, że na przykład, yy, nie wiem, ktoś nam się nie podoba pod, pod jakimś względem, no to nie będziemy o tym otwarcie mówić, tylko to, nazwijmy to, przebolejemy, schowamy w kieszeni i pójdziemy dalej. A akceptacja już jest bardziej pod tym względem, że ty się godzisz z tym.
Tak.
Okej.
Czyli, że nie masz urazu do tego.
Nie masz urazu i po prostu z tym żyjesz i...
Tak, tak, że to jest dla ciebie coś, powiedzmy, w miarę normalnego.
Tak jak po prostu z wadami partnera, partnerki.
W, ak- w akceptacji po prostu się zgadzasz z czymś, czyli po prostu jest to
Na przykład, tak. Tak. Mhm.
Mhm.
zgodne z twoimi, swoim podejściem, z twoimi poglądami.
Mhm.
A tolerancja to jest coś takiego, że, że niekoniecznie się godzisz, tak?
Z czym musisz wytrzymać?
Ale po
Mhm.
Ale
prostu,
Ale szanujesz.
to w miarę
ale, ale tak,
Tak.
O.
akceptujesz, nazwijmy to.
ale to może być.
Mhm.
No.
Tolerancja to jest coś, co w miarę akceptujesz. <laughs> Paweł.
No tak, tak, no bo, no bo tolerancja to nie jest pełna akceptacja, tylko
Trochę tak, trochę tak.
No tak.
częściowa akceptacja, a akceptacja już jest całością.
Tak.
Ja kiedyś bardzo, mm, w sensie tolerancja, jakoś nigdy w życiu, jak mi się wydaje, że nie miałem rzeczy, której bym nie tolerował.
O, to ja wiem, jak ja
Mhm.
Kiedyś, ale
powiem. Na przykład ja nie toleruję osób fał... Znaczy nie, toleruję osoby fałszywe, ale ich nie akceptuję. Ta, w takim znaczeniu, że no są one okej, zgodzę się, ale no nie będę się z nimi przyjaźnić i no.
To jest do, dobry przykład.
W sensie bardziej takim, że może nie, że jakby są okej, bo to chyba nie jest okej, nie?
Mhm. Znaczy no nie są okej, ale że
Ale,
Mhm.
mam do nich szacunek
ale no, że po prostu są, nie?
przebolejesz to, że tak jest.
i no.
Typu, że są i nic złego z tym nie robisz, nie?
Tak.
Tak, w sensie są takie osoby, nie mamy na to wpływu, ale nie, ale, ale nie
No nie pobiję ich, no.
<laughs>
musimy z nimi się kolegować, nie?
Mhm.
Tak. Kiedyś faktycznie miałem taki okres, w którym, no to już wiele razy o tym w sumie mówiłem, że, że mnie nie tyle co wyzywano, co się bardziej ze mnie śmiano, czy coś pod tym względem.
No.
I kiedyś to w miarę tolerowałem, potem przestałem, ale teraz to zaakceptowałem, że i tak tego nie zmienię, więc nie ma sensu.
Bardzo
No po
Tylko teraz się
mądrze.
prostu to jest akceptacja taka, że już ja już się bardziej teraz wkurzam na pokaz, niż żeby mnie to faktycznie bolało.
jakby...
A kiedyś, kiedyś to tolerowałem, że, mnie, że tak na, mnie na zło, ale mnie to bolało.
To prawda.
To, że coś tolerujemy, nie oznacza, że musimy to od razu akceptować. Więc tolerancja i akceptacja to słowa oznaczają coś innego.
Czasami potrzeba czasu.
Dokładnie.
Popatrz teraz na swoją klasę. W waszej klasie jesteście różnorodni. To jest ekstra, to jest ogromne bogactwo. Jeżeli chcecie budować super klasę, to powinniście mieć do siebie szacunek, bo każdy z was jako człowiek ma swoją godność.
Bogactwo.
Powinniście się nawzajem jako osobę tolerować, bo nikt nie jest taki sam i ma prawo być taki, a nie inny. Nie tak, Miłosz?
No to jest w sumie dobry przykład, nie? Że jakby jesteśmy w klasie, tworzymy pewną wspólnotę
Mhm.
Wspólnotę.
<laughs>
i y, nie musimy siebie...
Wszedłem mu do głowy, wszedłem mu do głowy.
Ej, no naprawdę, że drugi raz.
No.
I nie musimy siebie akceptować, w sensie zgadzać się z każdym, ale tolerujemy siebie, no bo tworzymy jakąś całość.
Mhm.
Grupę. No prawie.
<laughs>
<laughs> Prawie.
Prawie.
E, no, to, to jest akurat dobry przykład.
A mieliście, mieliście na przykład tak w szkole, że rzeczywiście zadawaliście się z każdym w klasie?
Nie.
Ja powiem tak.
W sensie na jakim stopniu zadawać się?
Ja się...
Yy, no powiedzmy to koleż- coś pomiędzy koleżeńsko-przyjacielskim.
W sensie, że powiedziałeś hej hej?
To nie, nie.
Hej, hej.
No mi się wydaje, że hej, hej, no to na przykład z każdym się witasz w klasie.
W sensie, że nie masz złej krwi, o to mi chodzi. No nie.
Yy, znaczy, no a my na przykład tak mamy, bo jestem...
W obecnej klasie nie. Ja się przyznaję.
Chodzimy ogólnie do tej samej szkoły i to jest akurat fajne porównanie, bo yy, on też ma klasę, gdzie jest same chłopa, nie?
Tak, trzydziestu chłopa w klasie.
trzydziestu chłopa, ja mam dwudziestu pięciu chłopa, żadnej dziewczyny i na przykład wiesz, yy, jak jest chłop, to zawsze zbi- zbijesz pionę, nie?
Pozdrawiam.
A to znaczy, że u nich są jakieś kosy. By the way, poszedłem do szkoły bez dziewczyn po to, żeby nie było po prostu dram, <laughs> czaisz? Marcin, rozumiesz to?
No, w sumie tak.
Aha, ej to...
Ogólnie, bo twoja mina jest bezcenna.
Ja się nie wypowiem.
Okej, jakby rozumiem, powiem tak, rozumiem punkt Milo pod tym względem, że faktycznie dużo częściej e, dramy się dzieją pomiędzy dziewczyną a dziewczyną niż pomiędzy chłopak chłopak, bo my po prostu powiemy sobie, co mamy sobie powiedzieć i to jest tyle.
No.
I potem jest wszystko super.
W sensie, no może dramy się dzieją tak samo, tylko po prostu konsekwencje, no dziewczyny się będą długo kłócić i długi czas, a wy...
Okej, ale ja, ja na przykład w swojej podstawówce miałem sytuację, gdzie jedna dziewczyna nie zrobiła nic totalnie drugiej,
Nie.
Mhm.
a ta druga na nią cały czas nagadywała. Cały czas, całe osiem lat.
To
No bo
A
jest dramat.
dziewczyny nie, dziewczyny nie potrzebują czegoś.
my, a ja w kręgu swoich chłopaków, gdzie my naprawdę bardzo mocno się potrafimy wyzywać, bardzo mocno możemy mieć konflikty, nigdy nie miałem sytuacji, że na przykład ktoś na niego gadał, albo ja na kogoś gadałem, tak?
Mhm.
Albo ktoś na mnie gadał, za moimi plecami.
No to...
Jak się odnieść do tych ośmiu lat? Czy to jest dużo, czy mało?
No uważam, że to jest dużo, jeśli tak dziewczyny tak mocno się obgadują cały czas, no to...
W sensie jedn... dwie obgadywały jedną.
No jedna, tak.
Tak. Dwie obgadywały
Oj, no co...
A miałaś tak, że obga- obgadywałaś?
No a dziewczyny są, ojej, do, cze- do czego nie są zdolne, no.
E, fake konta do stalkowania?
No nie.
<laughs>
Zaś wchodzimy
No a
Ej, ale słuchajcie.
na ten temat.
dosłownie wy nie, nie macie fake kont?
Nie.
No słuchajcie, słuchajcie to.
Nie!
Dla mnie to jest strata czasu.
Słuchajcie to. Ja ogarnąłem, że moja najmłodsza siostra też ma.
Co?
Fake konta.
Uuu, serio?
Ostatnio mi powiedziała, ja mówię, ty no, ostatnio na młodym pokoleniu tak ten. To usłyszałem, nie? Wtedy co była y, Alex, nie?
No.
Alex.
I to było dla mnie... Wow.
Co dziwne takie.
Nigdy w życiu nie miałem, ale ja nawet nigdy w życiu nie mam prywatnego konta, bo nawet na przykład
Niespotykane.
Ej, to jest mega dziwne, wytyfy.
zdjęć nie wsadzam.
W sensie ja powiem krótko, ja jak mnie nie obchodzi pewna osoba, a zobaczę ją w social mediach, że ktoś z moich znajomych ją wstawił,
Ja zdjęć nie wsadzałem nigdy.
Mhm.
to po prostu na to nie wchodzę.
No.
No ale na przykład jak...
Bo, bo nie ma sensu, żeby...
Na przykład macie, nie wiem, swoją byłą dziewczyną, to dziewczynę, to nie sprawdzacie co u niej?
Akceptuj.
Akceptujesz siebie?
Ja tak, po kolei odpowiadajmy. Mi się wydaje, że ja siebie już teraz akceptuję. Miałam chwilę zwątpienia, ale jest okej.
To ważne, uważam, w przypadku dziewczyny.
W podstawówce i na początku liceum to jakby taka presja rówieśnicza i to, że nowe dziewczyny poznałam i w ogóle trochę właśnie tak obciążyły mnie psychicznie. W sensie w takim y, bardziej porównaniu właśnie, że o, one, jakie one są ładne i w ogóle, no i trochę gdzieś tam to podupadło.
Ja tego nie ogarniam, dlaczego dziewczyny aż tak bardzo się do siebie porównują. Bo to w
Mam bardziej...
Nie wiem.
każdej dziewczynie, nieważne czy jest ładna, czy yy, brzydsza, to po prostu każda się porównuje.
To jest chyba podświadome.
No bo to są dziewczyny, bo to są dziewczyny.
A ty się nigdy nie porównywałeś do kogoś?
Nie, nigdy.
Nigdy?
Do braci
Ale to jest
Nigdy.
swoich?
piękna dziewczyna.
Do swoich braci?
Nie.
Nie?
My love?
Co?
Akceptujesz się?
E, obecnie tak, choć całe życie miałem problem ze swoją posturą. E, I jak kiedyś byłem w podstawówce ogólnie taką e, małą kulką, e, co może niektórych stąd tutaj e, zdziwić.
Ja myślę, że każdy był kiedyś małą kulką, niezależnie od tego, czy w podstawówce, czy w przedszkolu.
E, no to jak wyrosłem, no to na przykład miałem problem, bo był moment, w którym miałem metr siedemdziesiąt pięć, sześć i ważyłem czterdzieści jeden kilo, czterdzieści dwa.
Oj.
Nie?
O kurde.
To nie, to ja, to ja akurat zawsze byłem kulką, tylko nie było.
I to, to była y, katastrofa, miałem, byłem strasznym patyczakiem.
Ale miałeś jakieś zaburzenia odżywiania, czy po prostu...
Kiedyś tak. Mm, ale nigdy tego nie miałem jakoś stwierdzone, tylko po prostu byłem na tak zwanej diecie mniej żreć, e, bo miałem kompleks tego, że po prostu była...
Jesteś...
Na, nawet nigdy mi nikt tego nie mówił,
Mhm.
Yy, że nikt mnie nie wyzywał, nie obrażał, pomimo tego, że byłem grubszy. Yy, ale ja sam nie, nie podobało mi się to, jak ja wyglądam. Daj mi dokończyć.
Nawet rodzice ci tak nie mówili? W sensie tam w żartach czy coś? Że jesteś troszkę...
Yy, nie no, wiesz co, byłem takim małym, no nie wiem. Z, bardziej byłem brany za tego, tą małą, słodką kulkę, nie? Niż za...
A, to moi rodzice jak na przykład muszę wyjść z kotem i mówię, że kot się rozpłósł, to oni jak, jak właściciel. Do tej pory mi mówią po prostu w twarz, że
<laughs>
O nie!
jestem większy. Ale czy z tym źle?
Yy,
Mi by było bardzo przykro, jakby mi ktoś tak powiedział chyba.
A mi nie. W sensie ja wiem, że oni to mówią w żart.
dobra, to wracając,
No i właśnie może przez to też tak to postrzegasz, nie? Ktoś tak to odbierasz.
Chociaż też miałem kompleksy na, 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 na poziomie wagi.
No i wy jeszcze
już nie dokończę, nie?
akceptujecie się? No bo aha, no to
<laughs>
Bastion. Aha, fajno, no.
dokończ.
No i właśnie miałem e, problemy z jedzeniem w momencie, w którym no po prostu sobie nie podobałem się sam sobie, przestałem jeść. Był moment, w którym w miesiąc jakoś półtora schudłem z dziesięć jedenaście kilo ogólnie.
I zauważyli to bliscy?
Ale to się pokrywało z tym, że zacząłem rosnąć wtedy strasznie. Ja wtedy, przez, wtedy, przez okres jakichś dwóch, trzech miesięcy urosłem dziesięć centymetrów, nie?
Mhm.
I to się też złożyło z tym, że mniej jadłem. No i jak wystrzeliłem, mniej jadłem, no to nagle skończyło się tak, że ważyłem dosłownie mając mieć metr siedemdziesiąt parę, ważąc czterdzieści dwa, czterdzieści jeden do czterdziestu czterech kilo, nie? A jak już z czasem zacząłem normalnie jeść, też uprawiałem sport, to po prostu troszkę przytyłem, pomimo tego, że dalej jestem na pograniczu niedowagi.
Bo akceptacja jest związana ze zgodą, nie? Że się zgadzamy.
Mhm.
Czyli czy ja, czy ja siebie akceptuję, czyli zgadzam się to, jaki jestem.
Tak.
Nie?
Tak.
Mhm.
No i o, coraz bardziej ostatnio jakby postrzegam właśnie w taki sposób, że dziękuję za to, jaki jestem, za to, że zostałem tak stworzony i tak dalej. W sensie pod względem jakby cech, nie?
Mhm.
Jakby zdaję sobie sprawę ze swoich gdzieś tam wad, yy, ale jak jest liczba parzysta minusów, to wiadomo co jest.
<laughs>
Yy, więc, więc, yy, więc ostatnio tak bardziej właśnie jestem wdzięczny za to, jaki jestem, nie? Czyli można powiedzieć, że no, akceptuję.
Ty teraz możesz, Pawełek, opowiedzieć.
A, dziękuję, dziękuję. Nie no. <laughs> Tak na serio. Yy, są momenty, w sensie u mnie zawsze jest odpowiedź, że akceptuję siebie, ale wiem, że są rzeczy do poprawki.
Tylko tyle chcę w sumie powiedzieć.
Okej.
A nad zachowaniem? Czy ogólnie?
Ogólnie. Fizyczne, psychiczne, zachowanie.
Ale to przynajmniej tyle dobrze, że wiesz co, wydaje mi się, że bardzo dużo ludzi nie jest świadom swoich wad i nic z tym nie robią, więc to jest mega akurat fajne.
Albo ich nie widzą, nie?
W sensie był moment na przykład, w którym ja uważałem, że, że nie mam co zmieniać, ale potem przyszły takie sytuacje i takie momenty, w których jednak stwierdziłem, no dobra, jednak chyba trzeba coś z tym zrobić.
No tak.
Więc akceptuję się to, jakim jestem, no bo jednak to wszystko, co przeżyłem, doszło do tego, że jestem jaki jestem i za to jestem wdzięczny, ale wiem, że są rzeczy, nad którymi chcę i muszę jeszcze popracować.
Okej.
Muszę, bo chcę, a nie, że chcę, bo muszę.
Aj. Cieszymy się.
Teraz mam w głowie tylko angielski, nie? <laughs> Jak masz must i have to. To się wytnie, <laughs> sorry, ale no jak ty mówisz, nie, jak ty mówisz yy, chcę, bo muszę i nie muszę, bo chcę i he, have to i must, nie?
Co? I to ja jestem cringe'owy. I have to and I must. Mm.
To tylko ty to mówisz, a ja mam to w głowie, nie?
Dobra, to wytniemy.
Mózg mi się wyłączył, wyparował po prostu.
Ale ja do tej pory mam problem, kiedy się urywa.
A co się urywa?
No must i have to.
Używa.
A używa.
Must i have to. W sensie...
Dobra, lecimy dalej, no nieważne, to będzie wycięte.
Nie ma, nieważne, nieważne.
Have to jak ci ktoś każe, must jak musisz, musisz według ciebie.
Jak ty sam musisz. Mhm.
No dobrze, niech będzie.
Lecimy.
Wiąże się z poczuciem własnej wartości.
Utnę temat.
Co jest jakimś naszym sukcesem? Dobrze wiedzieć o tym, w czym jesteśmy świetni. Wiedza o swoich słabościach i ograniczeniach sprawia, że jesteśmy świadomi tego, co możemy udoskonalić albo poprawić. Jak widzisz, świadomość słabych, jak i mocnych stron
Ej, sorki, ale odnośnie samoświadomości, bo tak.
No.
Yy, bo samoświadomość, czyli ja jestem sam świadomy tego, jaki
Tego jaki jesteś.
Samoświadomy.
Jesteś świadomy siebie.
jestem. Okej, ale skąd wiedzieć?
Jaki jesteś? Filozof? Bastian?
Um,
Chodzi ci o to, że jak wiedzieć, czy jesteś świadomy tego, jaki ty jesteś, tak?
w sensie,
Jak jesteś naprawdę.
Że po czym to poznać?
na przykład coś jest dobre, tak? No ale co
No.
No.
to znaczy, że coś jest dobre?
To znaczy, że nie jest złe.
O nie.
Aaaa!
No bardzo dyplomatyczna odpowiedź, ale wiesz, o co chodzi, nie ma...
Odbitka, odbitka.
Wciąż uważam, że
Jakby, że jest wiele punktów na to, co jest dobre, a co złe.
tak, ale że samoświadomość mimo wszystko to z teorii jest spojrzeniem takim obiektywnym, nie?
Ale to musi... No.
Bo, bo, bo po prostu patrzysz na siebie
Wiesz co? Od... Odpowiadając na twoje
No nie, no to jest
wcześniej, ale
pytanie...
subiektywne i tak.
trochę subiektywne mimo wszystko.
No bo to, że...
Odpowiada...
Dobra, mów, no.
Przepraszam cię bardzo, ale moim zdaniem po prostu prosta odpowiedź na to jest taka, że widać po tobie, że ty wiesz, że nie jesteś doskonały. Że to jest ta samoświadomość na tyle, że wiesz, że musisz coś poprawić.
No jasne, ale...
I to widać po tobie, że ty wiesz, że musisz coś poprawić.
Ko.
Że chcesz pracować nad sobą.
No...
I to jest, że jesteś samoświadomy. Przynajmniej dla mnie tak to wygląda. Na przykład Milo, bo po tobie to widać.
Ale skąd wiesz, że, że w danej sytuacji...
Widać po twoich...
No bo człowiek nigdy nie jest idealny, więc musi być samo...
Bo człowiek nie jest nigdy idealny, tak?
Ale zależy w której.
Nie, człowiek po prostu nie jest...
Ale co w sytuacji?
No w sensie, na przykład chodzi mi o to, że ktoś może mieć e, zaburzoną samoświadomość.
Mówisz strasznie jakby, my, wiesz, półmyśl, nie?
Ale to mówisz o osobach chorych, to już...
W sensie takim...
To nie.
Nie, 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 Bastion, Bastion, Bastion.
No.
Poczekaj, poczekaj.
Dlaczego?
Dla mnie, dla mnie, ja ci to wytłumaczę tak, jak ja to rozumiem.
No.
Dla mnie samoświadomość to jest wtedy, kiedy ty jesteś świadomy, że musisz nad, czym popracować, nad czymś popracować i inne osoby widzą to, że ty jesteś tego świadomy.
No. Ja
Ale jakby ja się z
I wtedy wiesz, że
bym to tak jakoś powiedział.
tobą, ale ja się z wami w stu procentach zgadzam, w stu pięćdziesięciu procentach.
jesteś samoświadomy. No to w czym jest problem?
Problem jest w tym, znaczy problem, problem,
Bo nie wiesz, czy to jest dobre, czy złe.
Problem.
problem. Czy to musi być problemem?
Gdzie jest zagwozdka? Tak powiem. Gdzie jest zagwozdka?
No chodzi o to, no dobra, inaczej, może przekminię sobie to i może potem wrócimy.
Dobrze.
<laughs> Dobra.
Oglądaj z nami drugą część tego odcinka. Wbij na naszego TikToka i Instagrama młode pokolenie kropka p l.